dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobota. Wspomnienie Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Kolor szat, biały. Dwunasty tydzień zwykły. Pierwsze czytanie. Ogromnie się weselę w Panu. Psalm. Całym swym sercem raduję się w Panu. Ewangelia. Maryja rozważała wszystko w swoim sercu. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Plemię ich będzie znane wśród narodów i między ludami, ich potomstwo. Wszyscy, co ich zobaczą, uznają, że oni są błogosławionym szczepem Pana. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Zaiste, jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Oto Słowo Boże. Psalm. Całym swym sercem raduję się w Panu. Moje serce raduje się w Panu. Dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Całym swym sercem raduję się w Panu. Łuk potężnych się łamie, a mocą przepasują się słabi. Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Całym swym sercem raduję się w Panu. Pan daje śmierć i życie. Wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Pan czyni ubogim lub bogatym. Poniża i wywyższa. Całym swym sercem raduje się w Panu. Biedaka z prochu podnosi. Z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Całym swym sercem raduje się w Panu. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławiona jesteś, Panno Maryjo. Zachowałaś słowa Boże i rozważałaś je w sercu swoim. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice.
Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Oto słowo Pańskie. Kochani, dziś Kościół daje nam do rozważania teksty ukazujące tajemnice serca człowieka i serca Boga. W proroctwie Izajasza słyszymy: Ogromnie się weselę w Panu, bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Ta radość nie jest powierzchowna, wypływa z doświadczenia łaski i bycia wybranym przez Boga. Prorok posługuje się obrazem oblubieńca i oblubienicy, by pokazać piękno spotkania człowieka z Bogiem, jak ślub raz na całe życie. Tak samo Bóg w Chrystusie raz na zawsze objawił nam swoją miłość. Lecz oprócz tego jednorazowego aktu zbawienia, Izajasz wskazuje na obraz ogrodu, który wzrasta powoli, cyklicznie, to codzienne dojrzewanie w łasce, cierpliwe współdziałanie z Bogiem. Chrześcijanin nie żyje samym wspomnieniem pierwszego tak, każdy dzień jest wzrastaniem i czekaniem na owoce sprawiedliwości. Psalm dzisiejszy przywołuje pieśń Anny, matki Samuela, która po latach modlitwy wyśpiewuje hymn wdzięczności, całym swym sercem raduje się w Panu. To radość przemieniająca, nie szukająca sukcesów, lecz umiejąca rozpoznać Boże działanie w trudzie i próbie. Pieśń Anny przypomina, że Bóg wywraca ludzkie kalkulacje, to słabsi doznają mocy, a pycha upada. W centrum Ewangelii stoi Maryja, matka, która chowała wiernie te wspomnienia w swoim sercu. Maryja nie rozumie wszystkich Bożych dróg, ale zachowuje je z pokorą i gotowością na światło, które Bóg daje w swoim czasie. Scena zagubienia Jezusa i odnalezienia Go w świątyni to obraz każdego, kto szuka Boga, przeżywa lęk i odnajduje Go nieoczekiwanie słysząc: czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca?
Tajemnica wcielenia pozostaje niepojęta, nawet Maryja jej nie zgłębiła do końca. Uczymy się więc przyjmować wolę Bożą także w ciemności, w rozważaniu i pokorze. Bóg nie jest do końca dla nas zrozumiały, ale możemy Go przyjąć do naszych serc z wiarą. Wzorem Maryi trwajmy w ufności, nawet gdy nie widzimy od razu owoców. Nasza codzienność staje się ogrodem, w którym Bóg sieje łaskę, jeśli jesteśmy wierni i cierpliwi. Niech ten dzień będzie czasem wdzięczności i rozważania, cierpliwego czekania na owoce łaski. Idźmy z Maryją do Nazaretu codzienności, pewni, że Bóg jest z nami i On sam jest naszą radością. Amen.